Okej, siemano wam wszystkim, z tej strony Turbo, jest to 10. Odcinek Zagrajmy w LEGO Batman 2 DC Super Heroes i obiecałem, że do tego momentu i doszedłem, jesteśmy właśnie w tym miejscu i teraz muszę nabrać wody tym Robinem, żeby oczyścić to. No, oczyść to. Oczyść. O, ładnie. Jeszcze to. O. Żeby móc to otworzyć. Żeby Batman mógł tu wejść i żeby mógł być fight. I już się nie zaklinowałem w tym miejscu. Uważałem i jest dobrze. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Że nie będzie źle. Ani głupio, ani źle, ani głupio, ani głupio źle. Dobra, chodź tu, fajfusy małe. Dojadę was. Yeah, mam wózek widłowy. Pijacz. Fuck yeah. Boom.
One more thing.
Robin. Ale dupa. Yeah. I zawracamy, Robin. Yeah. No. Czekaj, cofaj. Dobra, ja wysiądę. Ty też wysiadaj. Stawiaj tu. What the fuck się dzieje? Klocuszki. Yeah, klocuszki. Oddaj mi klocuszki, Zdziro. Dobra. Potrzebuję super siły, której nie mam. Dobra, łe. Tu może tylko Batman, ponieważ on ma jakieś pro moce prądu i jest pro. Dobra. Przejście tego zajęło mi chyba z 5 minut 10. What the fuck? Yeah, pump it up. Czekajcie. No. Nie, nie da rady mojego super ciosu zrobić. Yo man. Yo man, check it up. Hops. Gdzie mogę rzucić? Dun, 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 dun. Dun, dun. A za to mogę rzucić przecież. <gasps> Klocuszki! Jakoś się nie kwapiłem, mam tylko 70 tysięcy, żeby nie chciało mi się zbierać tych klocków i tyle. Dobra. Co ja tu mam zrobić w ogóle? Trzeba rozkminić. Dawaj mi klocuszki. Jedno i drugie. I sporo klocuszków mamy już.
Mogę cię... O! Okej, czyli mamy drabinkę. Czyli jest połowa sukcesu. Okej, otwieramy sobie śluzę drugą, której też jest wietrznie. I nie ma już w środku wiatru. Bo wszystko się wywiało. Wbijam do środeczka. Kurwełe, tam jest woda. Okej, czyli Robin musi wejść z tej strony. Tutaj czy z obu? Nie wiem, nieważne. Robin. Nie ba... No, kurde. Snack. Snack. Jak ja cię pierdolnę. Dobra. Wbijaj Snack. A, bo ta... A, bo takie, to takie buty. Okej, tu są klocuszki. Uuu, 10 tysięcy. I nie ma wody. Dobra. Teraz normalnie Baciu może przejść i wziąć sobie próbkę. To jest ostatnie już. Mhm, ostatnia. Zakręcamy. I po robocie. Wszystkie zebrane. No nie!
Promethium, xenon, mercury, tantalum, and dialum.
And those aren't the chemicals he spilled all over the floor?
No. He left the empty bottles down there, and it wasn't any of these. What he stole was to make something else.
So, we're gonna leave now, right?
Yes.
Okej, co ja tu... Dobra, jest save point. Sobie <laughs> zasejwuję. I musimy stąd uciec. Dobra. Zniszczymy to wszystko, co tu jest. Tak, żeby mieć więcej klocków. Kurde. Wody. I need water. Tu nic nie ma. No, nic nie ma. Kurde, gdzie jest woda? Czekajcie, ułóżmy to. I need some water. Bo Batman potem nie ginie. No to właśnie, no to wychodzi. Dobra, zniszczymy to. Postaram się jakoś przejść. Dobra, jakoś tu przyszedłem. Ledwo żyjąc.
Okej. No nie! Zabiło mnie skurwysyństwo. Co ja właśnie zrobiłem? Okej. Umarło. No i co teraz? Tam nie wskoczę. Ciężka rozkmina. Tam nie wejdę. Ty, a może ty dasz radę, chłopcze, to ugasić tym żelem? Czy tam whatever to jest? Whatever you say. Zniszczę to. Może coś się... Nie, nic się nie stało. Screw this shit. Sorry, Robciu. Chciałem mocniej. Jaki slajd! Like a boss! To był slajd godny mastera masterów. Tu nic nie ma. Mogę tylko, dobra, sam zginę. Znaczy, żeby sobie odnowić życie. Żeby sobie odnowić życie, zginąłem. Brawo dla mnie. Ej, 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 what the fuck. Tam gdzieś mogę rzucić hak? Co kurwa? Nie. Takich... Coś tam zrobiłem. Tylko co ja tam robię? Ja nie wiem, co mam tu zrobić. To jest dla mnie <laughs> największy problem. No, tam, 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 gdzie tam? Dlatego syfu się nie da... Tam coś jest. Tu coś jest. Może ciebie się da rozwalić. Jakaś woda popłynie czy coś. Albo i nie. Coś tu można zbudować. Zobaczymy, co to będzie. Aha, od początku to miałem zbudować. What the fuck? O Jezu. Dobra. Dobrełe. Napełniaj to wodą, synek. I gaś to wszystko. Weź to umyj. Umyj się, Batman. Tak, żeby tak umyć to tak pobieżnie, żeby nie było tu brudną. Dobra. Tu.
Kurde, ja tym sikam już. Ja chcę wodę. Dobra, umyjemy was wszystkich. Umyj się. Trollolole. Dobra. Tam ogień. Tu jeszcze trochę tego żelu ohydnego. I mnóstwo monet. Dobrze, dobre. O, złota moneta. Czekajcie na mnie, monetki. Dobrze, jesteście moje. Dobra, układamy, to będzie dla Robina. Ten strój akrobaty. Kostium akrobaty, przepraszam. Bo tak myślałem, że właśnie tutaj musi być to jego coś. To jego fajne hopsate coś, że mógł sobie tam jumpnąć. Am pump! Stoję na tym. <laughs> Nikt tak nie umie jak ja. No i co teraz? A, muszę, dobra, to muszę tą swoją kulę wziąć. Wziąć. Nie wziąć, tylko wziąć, kurwa. Dobra. I wysuwamy kładkę dla Bacia. Baciu, właśnie. Okej, Baciu. Teraz twoja kolej. Wyłącz prąd. Tutaj włącz prąd.
Pardon me, sir.
I tu nie wiesz, co masz zrobić, bo jesteś głupi. No i teraz kostium izolowany. O, kostium izolowany. Nie, to pancerz. Kostium izolowany miałem przed chwilą. Co kurwa? Walić to. Fuck this. Fuck this. Dobre. O fuck, jebnie, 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 jebnie. Mam fajne pięści, jestem pudzian. A masz, pało, giń, giń. Czuję się jak ten, jak Heavy Stefa Fortress.
One more thing, sir.
Kostium akrobaty będzie. Oh fuck. Yeah, wszystkie trzy rakiety, dzidziwko. Boom. Fuck you. Ej. No ty, akrobata. Na to. Na Raus. No. Jak widzicie, tutaj jest ścisła kooperacja. Jeśli chodzi o gameplay. Więc nie wykluczone, że może w późniejszym etapie gry będę grał z kimś, kto sobie przyjdzie do mnie i będzie ze mną grał. Może niewykluczone.
O, rozdupcyłem. Hyc. Widzicie, bo tutaj trzeba rozłożyć raz jednej postaci, raz drugiej. Więc ścisła kooperacja, myślę, że to nie jest głupi fuck pomysł. Troll story! Już myślałem, że mi się uda. Już myślałem. Już myślałem, że... Czekajcie. Czekajcie chwilę. Dobra, teraz powinno być dobrze. Chwila. Okej. Zmieniałem ustawienie mikrofonu, żeby nie dmuchać w niego, jak oddycham. I powinno być teraz lepiej. No, teraz powinno być. Ej, dobrze, kurde. Znowu się wam. What the fuck? Ty, Batman, chodź. Ty tam nie wejdziesz, nie? Jesteś za gruby i ciężki i śmierdzisz. Ale masz drabinkę, pało. Właśnie. No chodź tu, pało. Nie chcę się na ciebie czekać. No chodź. Dobra, jebnie. Jebło. Yeah. Krzesło mnie skrzypi. Hyc. I hyc o podłogę. Uuu. Jack face. Jacka face. I'm pumping up. Dobra, to jest chyba znak, że musimy stąd uciekać jak najszybciej. Przynajmniej tak mi się wydaje. No typę. Fuck. Okej. Skisłem. A, z krzesło mi skrzypi. Tak, z krzesło. Akurat jeden element, który mogę wysadzić. No, jakie dziwne. Jezu. Mamo, wybacz. Mogę coś z ciebie ułożyć? Nie. Macie rakietami dziwki. A masz po pysku. Dobra, ty. Kółkowy men. Ty tu masz coś zrobić z tym kółkiem, nie? Yeah, pump it up. Dobra, sprawdźmy, co ja tu muszę zrobić. No, na pewno już tylko rozdupcyć. Bum, bum, bum. Piąchy, piąchy w ruch. Dziwko. Dobra, teraz będzie to jego kółko dla chomika. Jego statyw dla kółka dla chomika. Najpierw trzeba to wszystko rozwalić, żeby było dobrze. Giń, giń. Giń, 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 giń. Dobra. Dobra, dobra, dobrełe. Okej. Shut up, Joker. Myszka. No. X. Y. What the fuck? Co ja zrobiłem?